A mi się trzęsie. Dobra, cześć kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem. Być może niektórzy z Was już widzieli tą bazę. Pokazywałam ją na przykład na blogu Laserowe Love. Teraz ją troszeczkę przyozdobiłam pod konkretne wydarzenie, tak można powiedzieć. I co? A, chciałam Wam powiedzieć, że ta baza jest na podstawie tutorialu według, na walizkę. Możecie ją sobie obejrzeć. Tutaj będzie na górze link. Przepraszam, że mi się tak ręka trzęsie, ale nagrywam bez statywu dzisiaj, bo na szybko oczywiście zapomniałam pokazać. Eee, o czym mówię? A, wali, o, ja ją robiłam według tutorialu na walizkę. Eee, tylko teraz jest jako w, na, no, jest w pionie e, i będzie służyła jako album. E, na okładce mamy koronkę, tak jak widzicie, e, troszkę motylków z, z dziurkacza i moja nowo nabyta para dzieciaczków, dzieciaczków, no dzieciaczków z wykrojnika. Napis album z, też z wykrojnika i to takie półperełki i tutaj. Album jest zawiązywany na wstążeczkę, no z tyłu mamy moje logo. Jest tylko na wstążkę. Otwieramy i w środku mam napis wyembossingowany na złoto. Strasznie mi się ten puder podoba. Do tego mamy tutaj taką książeczkę. Ja już nie będę jej rozwiązywać. Ona jest książeczka rozkładana na trzy. I tutaj mamy brązowe karty zbigowane i zdjęcie pary młodej. Tutaj mamy kieszonkę z matami. Tutaj ten wykrojnik, który kupić, kupiłam na zlocie z Biscrap. Tutaj mamy napisy, z, które można wyciąć z pasków dołączonych do papierów, bo ta całość jest zrobiona na papierach laserowe Love Be With Me. Następna kieszonka. Znowu jakiś tam napis wycięty. Tutaj mamy strony z motylkami, się ruszają skrzydełka, ale nie będę tego podnosić, bo jak zamknę, to mm, będzie, to one i tak się rozłożą. Znowu mamy kieszonkę troszkę mniejszą i na samym końcu mamy parę dzieciaczków właśnie. A nie, na samym końcu mamy, no, ale jeszcze mamy parę dzieciaczków. Także tak się prezentuje. Do tego mam, do tego mam kartę, kartkę na ślub, zrobioną według tutorialu Anety. Z, też na Laserowe Love możecie sprawdzić, jak, jak ją wykonać. No jest bardzo prosta. Też z papieru oczywiście Laserowe Love. Tutaj mamy kompozycję kwiatową z takich matkich kwiatuszków, napis w dniu ślubu i, i złotą wstążkę.
Odwiązujemy wstążeczkę. Jedną ręką powiem Wam, że jest trochę ciężko, ale mi się to uda. O. Rozwiązujemy wstążeczkę, wyciągamy tą z góry i mamy kartę. Karta jest bardzo prosta. E, tu jest mój nowy nabytek, to jest wykrojnik Sizzix, z którego właśnie powstaje taka, taki folder. Zobaczcie, jest bardzo fajny, bardzo ładny. E, robi się z niego gotową kartę. Ja już nie będę tego odwiązywać, bo mi bardzo ładna wyszła e, wstążeczka. E, kartę, skrzydełka rozkładają się na prawo i lewo. Z tyłu mamy mm, jeszcze podklejoną taką, taką część, żeby nie było widać tych łączeń. No i to, tak, tak się prezentuje nasz, yy, nasz co? Nasz zestaw na, na ślub. No, także życzę mi udanej zabawy. Właśnie się wybieramy na wesele, także zapraszam na kolejne filmiki. Podejrzewam, że już niedługo się zrenderują i, i będę mogła coś tam więcej wrzucić. To buziaki, kochani, do następnego. Sezon weselny się zaczyna, więc będę Was tutaj okraszać wieloma moimi wyrobami.